Quick Mixu, ale dziś już bogatsi o życiowe doświadczenia. Wcale nie jesteśmy pewni, że nasze asy muszą okazać się lepsze od Rempały i od Jankowskiego. Niezły start Rempały, lepszy start Pedersena, ale został tym razem Andrzej Huszcza. Na czele Łukasz Jankowski, choć teraz młodziutki leszczynianin wzięty w kleszcze przez dwójkę bardziej doświadczonych zawodników drużyny zielonogórskiej postawiło motocykl Łukasza Jankowskiego, ale jeszcze będzie walczył. Wejdzie przy krawężniku na pozycji Andrzeja Huszczy. Szeroko teraz pan Andrzej, chyba za szeroko. Łukasz Jankowski atakuje przy krawężniku. Pedersen już daleko z przodu. Nie jest najszybszy na startach, ale na dystansie już naprawdę dysponuje dużą prędkością swoich motocykli. Zawodzi tym razem Jacek Rempała. No i jak na razie jedyny internacjonał, jedyny zawodnik zagraniczny w tym spotkaniu. Duńczyk Pedersen prezentuje się tak, jak się od niego oczekuje. Na czele z dużą przewagą Huszcza broni drugiej pozycji, trzeci Łukasz Jankowski, a ostatni Jacek Rempała. Jeżeli tak zawodnicy dojadą do mety, Quick Mix stanie się zdecydowanym faworytem dalszej części spotkania, ale też gospodarze będą mogli korzystać z rezerwy taktycznej. No i teraz już w ostatniej fazie sezonu, już w rundzie play-off, Duńczyk Nicki Pedersen oklaskiwany przez swoich kibiców. No i życzylibyśmy sobie, by tak pozostało już do końca tegorocznych rozgrywek.